Szanowni Państwo, jeszcze nie tak dawno, miesiąc, dwa temu, sąd w Krakowie wydał wyrok, że nie może ukarać polityków Prawa i Sprawiedliwości, bo obostrzenia są nielegalne. Ale tutaj widzimy, szanowni policjanci nie, spisują, wlepiają mandaty za obostrzenia. No to jak to jest w końcu? Oni z nas po prostu kpią. To wszystko trzeba zakończyć, trzeba wrócić do normalności i powinniśmy normalnie funkcjonować. Tak jak w Kalifornii, w Szwecji. Powinno wszystko być normalnie.
Nie przyjmujemy mandatów!
Zakładajcie maski na pyski, trzymajcie dystans, to się szybciej skończy ta pandemia i nie będzie problemu.
Słuchajcie, spotkaliśmy się tutaj, aby powiedzieć o tym,
Proszę pana, pan ma maskę pod nosem. Nie rozumiem, o co panu chodzi.
Nie rozumiesz, że maskę nosić na pysku?
Taka maseczka jest na piętnaście minut.
Niż kurwa kwita.
A szczepionki i tak muszą nakładać. Lepsze taka na piętnaście minut, jak tak, jak pani nie ma.
Szmata pana uchroni przed wirusem?
A siedemdziesiąt, siedemdziesiąt nie,
Czy moja szmata pana by uchroniła przed wirusem?
O, to co już przez oczy przeniknie. No to jak się to będzie pani respiratorem.
Tu Jabłonowskiego brakuje.
Dziękujemy!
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 Precz komuną! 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 Precz komuną!
Brawo dla was! Brawo Białystok, brawo Podlasie!
Jestem tu po to, żeby wyrazić troskę rodziców, którzy wychowali, wykształcili i doprowadzili do wieku dorosłego młodzież.
Brawo dla Białegostoku! Białystok się budzi!
A teraz ja z bólem serca i łzami w oczach patrzę, jak młodzież studiująca na uniwersytetach medycznych, młodzi dentyści, młodzi nauczyciele, młodzi lekarze są zmuszani szantażem do przyjmowania szczepionki, która to szczepionka powoduje poważne zmiany genetyczne, która może powodować zmiany genetyczne u następnych pokoleń, która nie jest przebadana, która jest eksperymentem medycznym.
No to kurwa, chodź dawaj, Panie Krzysiu, patrzy pan to bo... Dziękuję.
I jako matka Która byłam też nauczycielem i z bólem serca patrzę na to, że nasza młodzież przez tyle czasu nie mogła normalnie się uczyć, że moje dzieci nie mogą normalnie żyć, bo są w strachu, że będą musieli przyjąć szczepionkę.
Nauczycielką, a nie nauczycielem.
A jakie będą skutki tej szczepionki dla młodych dziewcząt, które w przyszłości będą chciały urodzić dzieci, dla młodych ojców, którzy będą chcieli mieć normalne dzieci. Tego nikt nie powiedział i nie powie. Zgodziliśmy się na eksperyment medyczny, ale to nie jest obóz koncentracyjny i my nie jesteśmy dziećmi doktora Mengele.
Brawo dla pani, brawo!
I tylko po to tu jestem, żeby młodzi ludzie pod żadnym pozorem nie zgadzali się na przyjęcie szczepionki. Polska dla nas i dla naszej młodzieży. Nie po to pracowaliśmy, nie po to wychowywaliśmy dzieci, żeby teraz drżeć o ich życie i zdrowie. Na tym kończę. Panie Boże, zapłać i błogosław.
Jeszcze raz bardzo wam dziękuję. Spotkaliśmy się tutaj, aby powiedzieć, że jesteśmy przeciwni zamykaniu gospodarki i przeciwni przymusowi noszenia masek. Dziękuję wam bardzo. Zgromadzenie uważam za zamknięte.
Nie! Lecimy dalej!
Puszczasz na żywo?
Nie.
Później skorygujesz?
Ty. Jeszcze chwilę poczekaj.
Nie, nie, trochę się zaraz rozhulają i, i zaraz chodzą.
Zaraz będzie policja.
Mówię, rozhulają się, no i zaraz...
O, już się zaczyna tam z policją jakiś ten.
No, no Ale po?
Idę kręcić. Ja tylko kręcę.
Idźcie stąd! Idźcie stąd! Wstydzi się ciebie kraj!
Wstydzi się ciebie kraj! Świat i ciebie rząd! A na drzewach zamiast liści będą wisieć komuniści! A na drzewach zamiast liści będą wisieć komuniści! Jeszcze dwudziestu bez liku.
Tomek, zebranie zostało rozwiązane, idziemy.
Milicja! Milicja! Milicja!
Dziwne, że mają szacunek spojrzeć w twarz swoim rodzicom, a, a także dzieciom.
Nie przyjmujcie mandatu. Nie przyjmujcie mandatu, ponieważ karanie ludzi za brak maski jest nielegalne. Policję proszę o zachowanie zgodne z prawem.
Zdejmij maskę! Zdejmij czapkę! Pokaż się, jak wygląda! Miasto nie
Wiecie, że policja jest w Stanach zarejestrowana jako spółka? Nawet nasz kraj jest zarejestrowany jako spółka.
Kaczka wami rządzi jak chcecie.
Bandyci! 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 Bandyci!
Pan nagrywa, a bez adresów
Nie przyjmujemy żadnych mandatów!
Zgromadzenie jest już zamknięte.
Żadnych mandatów, to jest bezpodstawne! Są wyroki sądów, które mówią jasno o tym.
Proszę o pokojowy przebieg, a policję proszę, policję proszę o odpuszczenie czynności. Tak dobrze było. Tak pokojowo żeśmy manifestowali. Nawet wulgaryzmy nie padały. Po co panowie robicie burdel? Proszę was o zachowanie zgodne z prawem.
Wzywa was suweren.
Kamery noszą, a nie jest to w ogóle uwzględnione podczas czynności.
Proszę odpuścić.
Panie skordonie cywili, raczej się stoi.
Nie dajcie się zwariować, bo manipulowani.
Wstyd wam trochę, co? Mi byłoby wstyd.
To jest wszystko celowe.
Mam córkę w mundurówce, wiecie? Jest mundurową. Wstydziłabym się do domu, na próg bym jej nie wpuściła, gdyby tak zrobiła. Ale ona ma honor, bo mamusi.
Oni też wami manipulują, słuchajcie. Oni was będą mieli gdzieś, jak nie będziecie chcieli pracować za te pieniądze, to wezmą Ukraińców jeszcze trochę, zobaczycie.
Już są.
Patrzcie, policjanci się odwracają. Chyba im trochę głupio jest, nie? Siedzicie w kordonie. Macie tutaj, będziecie mieli fajne zdjęcia. Ale zauważyliście, że jakie maski mają wyblakłe? A nowej nie stać.
No to jadą może.
Wstyd wam jest, wiemy, rozumiemy to.
Mamy swoje! Precz
Komuną! Precz komuną! Precz komuną! Precz komuną! Precz komuną! Precz komuną!
Precz komuną! Precz komuną! Precz komuną! Precz komuną! Precz komuną! Precz komuną! Precz komuną!
Wstydzi się ciebie kraj!
Wstydzi się ciebie kraj!
Wiecie, kto wam płaci? My, podatnicy! Przepraszam, nie ja, już jestem bezrobotna.
Wypierdalać!
Ej!
Wypierdalać!
Bez przekleństw, halo!
Wypierdalać! Wypierdalać!
Nie zarobimy na wasze emerytury, nie będziecie mieli emerytur.
O, bardzo dobrze. Panie wariacie!
Słuchajcie, może mnie wpuszczą w kordon.
Ja na przyjdę. Dobre i to.
Niektórych to nie zawsze.
Cicha Zosia.
Panowie, zakończcie czynności na spisaniu tylko i dziękujemy.
Pacyfikacja, kurwa, celu!
Nie wytrzymał presji.
Bo to jest marsz. Nie, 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 nie. No też, to nie jest polityczne, to jest... Nie, nie.
A dodam tylko tyle, że na oficjalnej stronie Ministerstwa Zdrowia jest napisane jasno, jak klasyfikować zgony na COVID. Jeżeli mój dziadek umrze na zawał i będzie miał przy okazji pozytywny test,
Teraz właśnie bluzę sobie zamówiłem skinhead,
jako y, osoba zmarła na koronawirus.
Radical Warrior.
Przyszło dzisiaj. Było tam się
Narodowa
nie, ponad pięćset.
Tak, jest, jest około pięciuset osób, niemniej jednak y, trzeba powiedzieć, że jest to trochę mniej osób niż było w październiku, przy czym, y, tak jak powiedział organizator, to też przychylę się ku stwierdzeniu, że jest to spowodowane przede wszystkim brutalnością policji. Widzieliśmy, jak się zachowała policja wobec Widzieliśmy te wszystkie sceny, kiedy po prostu policjanci pałowali kobiety na manifestacjach strajku kobiet.
No, zaczęli czeki atakować.
Wszystkie te rzeczy powodują, że ludzie pod pretekstem tego, że policja będzie ich bić, będzie ich zatrzymywać, będzie wylepiać mandaty, po prostu się boją. Mimo że bardzo wielu osobom się to nie podoba.
Wielkie dzięki, jak cię mogę przedstawić?
Arek, po prostu Arek.
Wielkie dzięki.
Czego to
Kurwa,
Nie, myślę, że chyba podeszli do tych dziewczyn, które siedzą na fontannie i chyba chcieli je spisać.
A, za, za te, za maski.
Nie wiem za co, ale wiesz, wzbudziło to chęć pomocy no tak. Chyba innych osób. A Oni z kolei...
w ogóle nie uczestniczyli w tym.
A może i tak, tak? Może i w ogóle nie uczestniczyły. No. A panowie wezwali pewnie posiłki, bo się poczuli zagrożeni. O, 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 patrzcie, patrzcie, tam, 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 tam. Patrz. Patrz, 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 tam, kogoś.
Apeluję do policji o zachowanie spokoju. Nie zachowujcie się jak bandyci! Nie zachowujcie się jak bandyci! Zostaniecie za to rozliczeni!
Zostaw go! Zostaw go! Zostaw go! Zostaw go!
Chłopaka chciała ratować, bo zaczęli kalsona zakładać.
Bo to ta pani, co się o szczepionkach mówiła na i położyli ją na ziemię.
Tak, ta starsza pani nauczycielka. Nie położyli, tylko rzucili, aż po okolicy walnęła
Za to, że chciała
Bo temu chłopakowi chciała.
Zawsze i wszędzie! Policja jebana będzie! Zawsze i wszędzie! Policja jebana będzie! Zawsze i wszędzie! Policja jebana będzie! Jebać psy! Jebać psy! Jebana będzie! Zawsze i wszędzie! Policja jebana będzie!
Ale co, tu jest nowa by wyjebał? Albo normalnie na glebę ją. Kurwa, cel. Słuchajcie, otoczmy ich! Chodźcie wszyscy ich otoczymy! Otoczymy ich, chodźcie! Nie bójcie się, chodźcie wszyscy bliżej! Chodźcie! Bo oni przyjdą do nas, chronimy do nich! Chodźcie, nie bójcie się! Nie dajcie im przejść tam z przodu! Nie dajcie im przejść, chodźcie!
Bandyci! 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 Bandyci!
Rozum po demonstracji przy tej ilości ludzi się podchodzić do ludzi.
Ale też, wiesz, lepiej było powiedzieć, rozejdźcie się i nie prowokujcie już awantur, bo to... Oni sami się, wiesz, czują bardziej zagrożeni, więc to...
A to po co podchodzić do ludzi w tym momencie? No, można po. Nawet jeżeli ktoś coś popełni, to można po przyjść, pójść za nim i później go
Tak jak było na poprzedniej demonstracji, że łapali rozchodzących się i spisywali. I potem były wnioski, że bez maseczek.
No to jest czysta prowokacja.
Nie, myślę, że po prostu brak e, wyobraźni. Nie wiedzieli, że tak się skończy. Wiesz.
Można zdjęcie zrobić, można nagrać.
Powinni się, powinni się trzymać z daleka właśnie bardziej i nie prowokować.
Udokumentować, no, po co podchodzić i prowokację robić?
Cześć!
Cześć. Cześć.
Nie poznałem.
No.
Ale tajniaków się kręci.
Nie proście, bo nas jest więcej niż was. Nas jest więcej niż was. Dotykamy sytuacji. Ładne rzęsy. Ładne ma panią
Wstyd! Wstyd! Wstyd!
Ona głową uderzyła w
Nie rób pan polityki, dobrze? Rozjedź się pan już do domu i idź spokojnie. Robisz pan politykę i tyle.
To wy robicie politykę, to wy nas tutaj pacyfikujecie, to wy jesteście na...
Kiedyś razem w piłkę nożną Wie pan o tym?
To wy jesteście na rozkazach pisowskich, a nie my.
Razem. Tak, pan nie przypomina mi sobie.
Podejmowanie czynności przy tak dużej ludzi jest prowokacją, proszę pana.
Proszę pana.
Najważniejsze, że najważniejsze jest to, że pokazaliście przed starszymi ludźmi, jak, do jakiego jesteście stopnia, jak to się mówi, pokazać swoje możliwości.
robi? Wstyd, normalnie wstyd.
Tak się nie robi. Jak wy wracacie do domu? Jak wy pokazujecie przed swoimi rodzicami czy babciami, jak, jak, jakimi jesteście ludźmi?
Pan przypomnij sobie trzydzieści pięć lat temu, jak pan w piłkę nożną ze mną grał. Pan nie poznaje mnie. trzydzieści pięć do czterdziestu. Tak, proszę pana.
Kurwy jebane policja.
I to jest wstyd, że co pan teraz robi. A z moimi kolegami pan grał w piłkę nożną trzydzieści pięć lat temu. A teraz ucieka pan.
A teraz pokazują się, że niby są normalnymi obywatelami. Do obywatela nie, nie może się nawet
Wesela przyjechał, tak.
Bo kurwa jest przestępcą odgórnym.
Rafał, chodź!
Wstyd i hańba! Pokazywać narodowi, jak przestępstwa popełnia.
Chodź! Chodź do domu.
Robi.